Mariusza Wacha, uwagi trenera.
We are about to enter round three of a scheduled twelve for this title.
Lewa ręka, trzymaj dystans. No ale jak do tej pory te dwie rundy zdecydowanie na korzyść Polaka. Ani jednym przypadku nie zagroził mu Kevin McBride, który już delikatnie rozbity, szeroko łapie powietrze. Patrząc na to, jak wygląda po dwóch rundach Kevin McBride, no obawiałbym się o jego ewentualną kondycję i to, czy wytrzyma, ale to już problem Irlandczyka.
Here we go. The fighters are ready to go here in round number three. We can only hope it's exciting as the last minute of round number two. And I think there's certainly a sense of urgency here, Vinny, for McBride, knowing that he landed a couple of nice power punches on Wach, and he's not gonna have twelve rounds to do that.
Kevin McBride. Ostatnich sześć pojedynków to pięć porażek i tylko jedno
He's gonna have to land one soon.
Right, right.
zwycięstwo.
And he knows that.
Wygrał w październiku ubiegłego roku z Frankiem, z Franklinem Egobi, kiedy startował w turnieju Prize Fighter w Londynie.
Kevin's been around the game quite a while. He knows what the deal is. He knows he might not be in the best shape in the world. So if opportunity comes, he's gonna try to jump on as much as his body will allow him to.
Później w półfinale spotkał się z Mattem Skeltonem. No i tutaj dyskusyjna decyzja sędziów, którzy przyznali zwycięstwo Skeltonowi, co spotkało się ze sporym protestem i widzów, i samego Kevina McBride'a.
Kevin has been around a long time. He made his pro debut in nineteen ninety-two. He had a four-round draw, and the rest is history. He's put together a very nice career for himself. And right now he has Wach on the
No,
Troszkę właśnie niepotrzebnie Mariusz daje pole McBride'owi, ale stara się go właśnie wyprzedać tym lewym, bo tak
rope. Wach able to battle right back, and there it goes. Use some money get in the middle of it.
no ale,
ciężki zawodnik jest trudny do zatrzymania.
ale wszystkie ciosy, które zadawał Kevin McBride, zostały wyłapane przez Mariusza. Chowa się Mariusz za podwójną gardą. Ładnie schodzą mu ręce, kiedy Kevin McBride stara się bić na korpus.
McBride with a big left.
Tak jak teraz widzą Państwo, sporo chaosu w poczynaniach Kevina McBride'a.
Clearly trying to control the pace of the fight here.
No i lewy prosty.
Boy, Wach has a long jab.
Długi, długi jest ten lewy prosty Mariusza Wacha.
Wach's pretty agile on his feet. He moves around pretty well for a heavyweight.
Powinien zdecydowanie częściej go używać.
For a heavyweight, for a big guy like that, he does.
Teraz był lewy i prawy. Trafił Mariusz, ustawia sobie Kevina McBride'a.
Setting up with the jab right in front of McBride's face, looking for that big overhand right.
Brakuje takiego drybu, takiego przyspieszenia, choć teraz spróbował właśnie poszukać prawego haka po dole, ale musi uważać w tych wymianach,
Hits him with the uppercut. And,
If I was Wach, I would be banging Kevin McBride's body.
bo bardzo dużo fauli, bardzo groźnie zadaje te ciosy McBride.
Łapie.
Ściąga głowę i zadaje krótki prawy sierpowy.
You can run, but you can't hide. You can't hide the body.
uh, and there's a, there's a lot to aim for, too, Vinny.
Długi lewy po raz kolejny.
Yeah, yeah.
Powoli, powoli rozmontowuje Kevina McBride'a Mariusz Wach. To są wszystko ciosy z opóźnionym zapłonem. Te ciosy na korpus.
And McBride, when he comes at Wach, he just throws all caution to the wind.
Teraz był lewy i prawy podbródkowy, wyłapany na rękawice przez kolei przez Irlandczyka.
He just starts swinging and pushing Wach back.
Więcej, więcej ruchu Mariusz. Troszeczkę w prawo, troszeczkę w lewo, niestatycznie.
Both guys are covering up pretty good. They're, they're both pretty cautious with their defense.
Ciężko,
Ach, przestrzelony teraz prawy prosty.
And I, I think they know because each guy can punch, so they don't want to get hit.
ciężko zmienić styl, jeżeli się wda w taką jednostajny rytm walki, tak jak właśnie to wygląda w tym pojedynku. McBride'owi to pasuje, ale teraz dobry prawy, może Mariusz się obudzi.
thirty seconds to go here
I na korpus.
Zobaczy, że trafił McBride'a.
in round number three of scheduled twelve.
Kolejny dobry prawy na korpus, prawy na górę.
If it goes twelve, big punches there by Wach.
No, ładnie teraz zaznacza swoją przewagę Mariusz Wach.
He's looking to set up another one.
Zgiął się po tym ciosie na korpus Kevin McBride.
So is McBride.
Odczuł to uderzenie na głowę.
twenty-two seconds to go.
I teraz proszę znowu, czysto nad lewą ręką wchodzą te prawe sierpy.
Oh, watch, watch throwing some mean right hands, Pat.
Oh, McBride just hit three jabs in a row.
Tam powinien bić Mariusz jak najczęściej. Trzy, cztery ciosy, które doszły celu. Zgiął się w pewnym momencie Kevin McBride.
Wach throwing some right hands to the body, too, that are going unnoticed, but I'm sure McBride feels him. See, he's doing again.
Yeah, those shots to the body,
Kopiuje tę akcję teraz Mariusz Wach i zakończył tę rundę mocnym uderzeniem.
Oh, that was a big punch right there at the end. By, by Wach.
Yeah, and McBride certainly kind of looked like he was shaken up by that. He turned around and looked at his corner like, what happened?
Yeah.
Approaching round number four of a scheduled twelve. And again, you cannot underestimate what the World Boxing Council International title, sorry, Intercontinental title does for the heavyweight division.
Trzy rundy za nami, wszystkie trzy na razie według mnie dla Mariusza Wacha. Zdecydowanie, tym bardziej teraz w tej naprawdę mocno Polak zaznaczył swoją przewagę nad ciężkim, tłustym Irlandczykiem.
Whoever wins this fight, Klitschko, McCall, Ruiz, Tua, to name four of them.
W tej chwili Kevin McBride sto trzydzieści cztery kilogramy i to absolutnie widać.
Certainly this fight puts you right in line for a title fight with one of the Klitschko's.
Zero szybkości, zero mobilności w ringu.
Wach ranked thirteenth in the W B C.
Przez ten lewy prosty właśnie Mariusz powinien szukać miejsca dla prawej.
McBride trying to spoil Wach's climb to the top.
Kilka razy bardzo ładnie przygotował prawy prosty po uniku w, w, w prawą stronę.
No tym bardziej, że schodzi ta lewa ręka Kevina McBride'a i tam pod koniec trzeciej rundy parę razy mocno przyłożył Mariusz. Bardziej swą masą w tej chwili idzie do przodu Kevin McBride.
I think, Pat, time is of essence for McBride because I think the more time this goes, the worse his odds are.
Nie ma w jego wykonaniu ciosów zadawanych na takim luzie. Nie ma tego strzała bicza, takiego tego elementu bicza.
He certainly can't be taking the beating that he's been taking on the body for much longer.
Tutaj ładnie Mariusz, różne strefy, jest korpus i teraz znowu na dół, cios na górę podwójny i ładny prawy sierpowy na pod lewą rękę.
Yeah.
Needs to step it up a little bit and put out what little bit of energy he has in him.
Ale widać, że Mariusz nastawił się tutaj na nokautujący cios. Jest spokój taki, stara się przygotować akcję, tylko niepotrzebnie troszkę dał narzucić taki rytm walki McBride'a, te wolne tempo widocznie pasują. Powinien samemu coś spróbować, jeszcze zerwać, bo na pewno go na to stać.
Minute plus gone here in round number four.
Jeżeli widzi, jak nieruchawy tak naprawdę jest w tej chwili Kevin McBride, powinien podkręcić tempo.
Wach had McBride on the ropes.
To, co zrobił pod koniec trzeciej rundy, kiedy zupełnie się pogubił McBride, kiedy doszedł ten mocny cios na korpus, który zgiął olbrzymiego Irlandczyka, a potem, kiedy przy linach dopadł go
Can he take advantage of it? And he lets McBride get off the ropes, not really throwing a punch there.
Well, I think Kevin was actually trying to suck him in so he could get a big punch in.
paroma ciosami. To jest to, co powinien zrobić Mariusz, tym bardziej, że spore problemy kondycyjne u McBride'a.
See, like that, he's trying to nail him with a big hook.
Bardzo statycznie boksuje Irlandczyk i
Big overhand right.
Dobry teraz cios.
piękny kolejny cios Mariusza.
Not sure how much it connected.
Widać słabnie Irlandczyk.
McBride was covered up pretty tight.
Musi to Mariusz wykorzystać, powinien jeszcze nacisnąć. Przez tą lewą rękę, z tą lewą rękę właśnie znaleźć szansę na
A lot of electricity in this crowd.
A ma przecież,
It's unbelievable.
wykończenie tej walki.
ma przecież Mariusz Wach doświadczenie, sparował z najlepszymi pięściarzami, z Nikołajem Wałujewem, z Samuelem Peterem, z Rusłanem Czagajewem, z Ualem Krasniczim.
And the Polish people, again, they really are proud, and they're really getting in Wach's corner here. Tell you, it worked when they were standing like this for Szpilka.
Ładnie teraz był lewy, prawy i wyprzedza, odrzuca tą lewą ręką, stopuje jakiekolwiek zamiary Irlandczyka Polak.
This is like a world title fight. It's like a heavyweight world title fight. That's my feeling with listening to this crowd.
No i odejść, odejść, odejść Mariusz. Nie ma sensu wchodzić w półdystans, tym bardziej, że
McBride coming over the top ahead of his referee, Danny Schiavone, has
Jest tutaj możliwość do tego, by ładnie rozbijać obronę Irlandczyk.
Really trying to tee up that right overhand.
Zepchnął już w tej czwartej rundzie do obrony Irlandczyka. Kolejny mocny prawy ląduje na twarzy McBride'a.
O, pięknie!
Kolejna znakomita akcja.
Ależ strzelił prawym nad lewą ręką i to jest po walce. Koniec tego pojedynku. Koniec. Mariusz Wach wygrywa przez nokaut. Oto polski Wiking. W ten sposób Mariusz Wach zakończył swoją dwudziestą piątą walkę w zawodowej karierze. Znakomicie sobie ustawił lewą ręką. Potem, kiedy zjechała ta lewa ręka McBride'a, strzelił bardzo mocnym prawym, posyłając kolosa na deski.
Efektowne zwycięstwo Mariusza, to co mówiłem cały czas, żeby tą lewą ręką przygotował sobie miejsce, znalazł tą lukę, szybki, krótki prawy nad lewą ręką McBride'a i widzimy McBride nieprzytomny, leży, jeszcze nie podnosi się.
To było naprawdę, to było bardzo mocne uderzenie.
Bardzo efektowne zwycięstwo.
Oto Mariusz Kołodziej na pierwszym planie, w jasnej marynarce, promotor. Proszę zobaczyć uwagi, przestrzelony teraz lewy i prawy nad wysuniętą lewą ręką. Zupełnie bez obrony Kevin McBride, ale to się musiało tak skończyć. Kiedy patrząc na to, w jaki sposób boksował McBride, kiedy był bez szybkości, bez kondycji, bez pomysłu na to, cokolwiek zrobić. Ciosy wyprowadzał naprawdę bardzo wolno, te ciosy nie miały w sobie energii. No a Mariusz od początku długi, naprawdę długi, lewy prosty, którym rozmontował McBride'a. No i w czwartej rundzie postawił diagnozę.
Bardzo dobrze się nie spieszył, sam najlepiej przeanalizuje tą walkę, wyciągnie z niej wnioski i naprawdę bardzo dobry lewy, prawy, prosty, wyczuł moment. Popatrzmy jeszcze raz na tą akcję. Lewy i ten prawy natychmiast. I on musiał tak się skończyć nad lewą ręką i koniec pojedynku.
Paweł Skrzecz, który współpracował i z Władimirem Kliczko w Gwardii Wrocław, Warszawa i z Mariuszem Wachem, powiedział, że obaj mają wspólną, jedną wspólną cechę. Obaj jak uderzą, urywają głowę. Obaj mają nokautujący cios. Myślę, że po tym efektownym zwycięstwie i jeszcze większą uwagą bracia Kliczko zaczną przyglądać się Mariuszowi Wachowi, bo oto pojawił się, pojawił się pięściarz, który ma odpowiednie warunki fizyczne, odpowiednią siłę do tego, by ewentualnie wejść z nimi do ringu.
No na pewno jest to duży krok w karierze Mariusza. Mistrz, Mistrzostwo Interkontynentalne Federacji W B C, jest to wysoki na pewno awans w rankingu i kto wie, może będzie stworzona szansa walki z braćmi Kliczko.
No jest już No na to myślę jeszcze troszeczkę Mariusz Wach, chociaż pewnie serce jego i ambicje sportowe chciałyby już, już natychmiast do, dopaść braci Kliczko. Natomiast faktycznie ten tytuł International e, Federacji W B C e, i tak efektowne zwycięstwo nad McBride'em, który, który proszę zwrócić uwagę, cały czas leży na ringu, nie podnosi się, bo to był naprawdę ciężki knockout w wykonaniu e, polskiego Wikinga. No,
Bardzo mocny cios ze względu na to, że McBride nie widział tego ciosu.
Proszę zwrócić jeszcze raz uwagę, lewy, prawy, ten cios, który go nie widział, spowodował destrukcję McBride'a.
You just see his head. You just see his
Drodzy Państwo, piękne, efektowne zwycięstwo dzisiaj Artura Szpilki, wspaniałe, także efektowne zwycięstwo Mariusza Wacha. No, ta nasza waga ciężka ruszyła bardzo mocno do przodu. dziesiątego września Tomek Adamek z, z Witalijem Kliczko.
through it.
Bardzo ciekawie się robi.
Had all that much
A za uwagę dzisiaj dziękuję i Sebastian Szczęsny.
Albert Sosnowski.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
the head like that, and the neck, the neck just moves, hits your central nervous system.
Absolutely.